Cześć siemanko, ja jestem Emil, a w tym materiale wideo zaprezentuję Ci, jak w sumie w łatwy i dość przyjemny sposób, bez użycia jakiejkolwiek wtyczki, spersonalizować sobie pod nasz biznes kokpit logowania, a właściwie ten formularz logowania do panelu administracyjnego na naszej stronie na WordPressie. Nie wykorzystamy żadnej wtyczki, będzie to szybka ingerencja troszkę w nasz kod. Oczywiście templatkę tego kodu, którego my sobie użyjemy w tym odcinku, będziesz mógł pobrać, link oczywiście do tego będzie tam na dole w opisie tego filmu. Zachęcam Cię również gorąco do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, który również dotyczył między innymi tworzenia formularzy logowania, ale i rejestracji na naszej stronie na WordPressie, a bardziej na sklepie, który oparty jest o wtyczkę woocommerce, czyli o rozszerzenie właśnie do WordPressa. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli to zrobisz. Co jakiś czas regularnie pojawiają się fajne materiały z WordPressa i nie przedłużając już, miłego oglądania. Generalnie efekt, jaki mniej więcej będziemy chcieli uzyskać, no to tak jak możesz zobaczyć na podanym przykładzie, mamy stronę hunger myślnik but kropka p l. No i co tutaj się właściwie różni? Mamy podmienione logo, mamy troszeczkę kolorków dodanych, no i troszeczkę spersonalizowany ten formularz logowania. Jakichś bombowych efektów tutaj nie ma, aczkolwiek no sprawia to, że logując się na swoją stronę internetową czy na stronę twojego klienta, no będzie to wyglądało na pewno bardziej profesjonalnie, gdyż no jest ten branding, jest to obrandowanie danej, danej firmy, danego przedsiębiorstwa. Tutaj jest właśnie ten wcześniej wspomniany przykład. No tutaj mamy akurat przykład z dwieście dwa procent, gdzie w sumie podmieniłem logo, troszkę tutaj kolor tła, kolor formularza, no i ten przycisk na różowy. Także cóż, no nie pozostaje nam nic innego jak zabrać się do dzieła. Będziemy akurat sobie tutaj personalizować ten kokpit logowania na stronie perfect door kropka p l. Domyślnie, jak możesz zobaczyć, po wylogowaniu się, no mamy taki standardowy wordpressowski, surowy, nawet bym powiedział, klimacik. Jest logo WordPressa, są same kolorki WordPressa. My sobie troszeczkę to zmienimy, tak żeby po prostu użytkownicy, którzy korzystają z tej strony, no żeby mieli poczucie przynależności, no w tym momencie akurat do Perfect Doora. Także cóż, my musimy ustawić się teraz w wygląd i tutaj w edytor plików motywu. Także taka nieduża ingerencja w kod naszej strony będzie. Wbijamy sobie tutaj do funkcji motywu, functions P H P i ustawiamy się na sam dół. Generalnie, jeżeli ktoś radzi sobie w C S S-ie, no to nie będzie miał tutaj większego problemu z edycją tego kokpitu. Także cóż, generalnie templatka oraz kod, który jest, no to teraz możesz zobaczyć. Tak jak już wspomniałem na początku tego filmu, będziesz mógł go sobie pobrać z opisu, gdzieś tam link na pewno na dole umieszczę, także to żaden problem. Yy, wkleimy go sobie i po prostu najpierw go omówię, także kontrol C, yy, no i tutaj na samym końcu robimy kontrol V.
I co tutaj mamy na początek? Mamy background image, gdzie będziemy podstawiali sobie logo naszego przedsiębiorstwa, naszej firmy. Generalnie wskazane jest tutaj, aby używać szerokości tego elementu nie większej niż trzysta dwadzieścia pikseli. Dlaczego? Weźmy sobie na przykład tutaj prawy przycisk myszy zbadaj. No tutaj akurat na przy-, dla przykładu mm, dałem to logo troszeczkę szersze. I sam formularz logowania mamy trzysta dwadzieścia tutaj pikseli. Generalnie cały ten kontener jest na trzysta dwadzieścia pikseli i żeby sobie po prostu nie utrudniać życia, no to my też róbmy sobie szerokość tego naszego loga na trzysta dwadzieścia pikseli. Także cóż, ja sobie otworzę teraz media, tutaj biblioteka w nowej karcie, tak żeby sobie zaczytać logo tej firmy tutaj po prostu do naszego kodu. Oczywiście na początek je znajdźmy. No i może być to, tylko jak widać tak, na dzień dobry wymiary mamy dość duże, ponieważ jest to tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć pikseli w szerokości i trzysta siedemdziesiąt pięć pikseli w wysokości. Oczywiście żaden problem, skopiujmy sobie ten adres U R L pliku i wróćmy tutaj do edycji motywu. Tutaj pod logo podstawiamy sobie, no, adres U R L naszego loga, no i generalnie jest ok. Teraz co zrobić, żeby po prostu mm, jakoś przeskalować do trzystu dwudziestu pikseli, oczywiście wiedząc, jaką mamy prawidłową wpisać sobie wysokość. No to tak, zobaczmy jeszcze raz wymiary naszego obrazka. Możemy otworzyć dowolną aplikację graficzną, czy też coś innego i ustawmy sobie domyślnie już tutaj piksele takie, jakie mamy tutaj w tego obrazka, czyli szerokość jest to tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, a wysokość tego loga, no to mamy tego logotypu, to jest trzysta siedemdziesiąt pięć pikseli. Wysokość w pionie trzysta siedemdziesiąt pięć. Ok, dajmy sobie okejkę. No mniej więcej tak ten obraz by wyglądał w stuprocentowym powiększeniu. No i teraz cóż, zmieńmy sobie rozmiar, przejdźmy ponownie do pikseli i już z zachowaniem tego współczynniku proporcji ustawmy sobie w poziomie trzysta dwadzieścia pikseli. No, wychodzi nam, że w pionie będzie on miał sześćdziesiąt pikseli. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Także przejdźmy z powrotem tutaj do edycji motywu i w atrybut width podstawmy sobie trzysta dwadzieścia pikseli, a w height dajmy sobie sześćdziesiąt, tak jak nam to wyliczyło. Background size również damy sobie na trzysta dwadzieścia i reszty nie ruszamy. Body, no to mamy kolor tutaj tego tła. Także tutaj mamy takie lekko szarawe. Ja sobie może ustawię tutaj w sumie na kolor biały, także F, F, F. Prezentujemy oczywiście tutaj kolory w, w systemie szesnastkowym. Login form mamy ustawiony tutaj background na F dziewięć, F dziewięć, F dziewięć. Taki szary kolejny, jaśniejszy troszeczkę, taki bliżej, bliżej mu do białego.
I to jest właśnie tutaj ten element, to tło, ten kolor. Także background w sumie możemy sobie zostawić. Generalnie również możemy sobie dodać obramowanie tego elementu, czyli będzie to border. I niech będzie to obramowanie jeden piksel. Oczywiście linia ciągła. No i jeszcze musimy sobie pobrać kolorek, który generalnie dominuje tutaj w tym logotypie. Można to sobie zrobić za pomocą tutaj takiego rozszerzenia do Google Chroma Colorzilla. A niech będzie Page Color Picker Active. No i po najechaniu, jak widać, pobiera mi tutaj kolorek pomarańczowy. Także możemy go sobie w ten sposób zrobić. Innym fajnym takim narzędziem również tutaj do Google Chrome, no to jest, tylko przejdźmy sobie jeszcze raz na perfect door kropka p l, no to jest, taka, jest takie rozszerzenie WhatFont, dzięki któremu na przykład mamy tutaj produkty na pomarańczowo. Po kliknięciu tego WhatFont i najechaniu pobierze, pobierze nam dany typ, jaki to jest dany typ, dany, dany rodzaj czcionki. Jest to Poppins, no i mamy taki typowy kolor już, który tutaj dominuje. No i parametry tej czcionki, jak one wyglądają. Także dość fajne rozszerzenia, które oso-, osobiście z nich korzystam. Jeżeli któraś czcionka przypadnie mi do gustu bądź kolor, no to jest cyk, pyk i generalnie wszystko super. Także ten pobrany kolorek sobie skopiujemy. Ctrl C i tutaj sobie wklejamy Ctrl V. Musimy dać sobie hasza przed tym kolorkiem i dajemy średnik. Następnie mamy button primary, czyli to jest ten przycisk tutaj zaloguj się, tego potwierdzenia naszego zalogowania się. Jak widać, ma on atrybut background, czyli to jest właśnie tło tego przycisku. No to z racji, że ta templatka była kopiowana z dwieście dwa procent, no to ona będzie różowa. A border, no to jest border w tym samym kolorze, również jeden piksel solid. No tylko, że wy go nie widzicie, ponieważ on jest w tym samym kolorze. Jeżeli doda-, dodam atrybut hover do tego przycisku, w sumie do tej klasy tego przycisku, no to wtedy możemy bardziej sobie e, urozmaicić tutaj ten panel logowania. Również sobie to zrobimy. Także podstawimy sobie ten pomarańczowy właśnie pod e, background. O, pyk. I pod border również go sobie podstawimy tutaj. Ok. Można jeszcze dodać sobie atrybut color. No i damy sobie F F F, czyli po prostu kolor naszego tekstu na tym przycisku będzie biały. Jeżeli chcemy dodać, żeby po najechaniu tło tego elementu zrobiło się białe, a czcionka pomarańczowa z zachowaniem tego borderu, no to nie pozostaje nam nic innego jak dodać do tej klasy button primary dwukropek hover. Dzięki temu ten hover mówi nam, co się stanie z danym elementem, kiedy po prostu najedziemy na niego kursorem myszki. O, tak jak tutaj sobie zrobimy właśnie ten efekt, jak na Hungerboot. Także tutaj sobie zmieniamy background na F F F. Jako kolor biały, border, no to sobie zostawimy i kolor tej czcionki będziemy sobie chcieli zmienić właśnie na ten pomarańczowy. Ok, średnik. No i już w wyjściowym elemencie tak powinno mi się to już zrobić. Privacy Policy Link, no to mamy link do tej polityki prywatności. Ja w sumie nie będę go sobie zmieniał, niech ona będzie tutaj na szaro. Także na razie tyle. Zaktualizujmy sobie ten plik i w sumie zobaczmy, no, jak to wygląda, czy to ma ręce i nogi, czy w ogóle coś złego się z tym stało. Wylogujmy się. No i jak widać, mamy już nasze logo Perfect Door, mamy obramowanie. Mm, jedyne co, no to chyba zrobimy na odwrót, że szary, szare tło damy sobie może na zewnątrz, a w środku damy białe, mm, biały ten formularz, ale po najechaniu, aha, na przycisk jeszcze nam nie działa to, także za chwilę to sobie zrobimy, dlaczego nam to nie działa. No i być może jeszcze dodamy sobie, żeby to wylogowano się było również jako pomarańczowy, e, pomarańczowe obramowanie z lewej strony, także zróbmy sobie prawy przycisk myszy i zbadaj. E, no i mamy tutaj P class message, wylogowano się, e, czyli będziemy musieli tej klasie przypisać border left, tylko zmienimy sobie kolor, jak widać mamy border left cztery piksele solid i mamy taki jasno niebieski. Także cóż, mamy klasę message, także ponownie musimy się zalogować. No i za chwilę sobie tutaj zobaczymy, dlaczego nam to nie chce działać. Tylko teraz tak, tutaj sobie możemy dać po prostu message, border left, czyli to lewe obramowanie i kolor niech będzie po prostu takie, średnik. Możemy dać również important. Tutaj w sumie czasami nie wiem, czy właśnie tego important zabrakło. Important no to jest takie wymuszanie po prostu, nadpisywanie mm, danych styli. Dobra, zaktualizowaliśmy sobie plik. No i w sumie zobaczmy. Jeszcze również możemy sobie tutaj dopisać to do czcionki, jak i tutaj. Generalnie jeżeli coś Wam nie będzie się chciało zmienić za pomocą C S S, dodajcie sobie na, koncie, na koniec important, no i powinno Wam wszystko działać. Wylogujmy się. OK. Przycisk działa, tylko teraz nie działa nam jeszcze to wylogowano się, ponieważ ramka nam zniknęła. Zalogujmy się ponownie. Także border left color. I teraz generalnie powinno nam to zadziałać. Także zaktualizuj plik. Dlaczego wcześniej nam to nie działało? Ponieważ mieliśmy sam border left i brało to, że niby kolor jest ok, ale skreślało nam poprzednie parametry, czyli zamiast tylko koloru skreślało nam również to cztery piksele i solid. Wylogujmy się teraz.
No i jak widać, mamy już takie pomarańczowe obramowanie z lewej strony. Ok, aczkolwiek jeszcze możemy zrobić taki myk, że na przykład jeżeli mamy tutaj przycisk e, input, gdzie po prostu po naciśnięciu mamy taką niebieską obramówkę, zróbmy sobie, żeby ona również też była pomarańczowa. Na początek musimy sobie pobrać w ogóle, co to jest za element, także weźmy sobie go, zbadajmy. E, I mamy go input type text. E, Generalnie na dzień dobry nie zobaczysz, znaczy właściwie zobaczysz, że input type text ma tutaj właśnie border taki lekko szarawy, także w sumie niech on będzie. Aczkolwiek możemy również go zmienić na pomarańczowo. Trzeba po prostu sobie skopiować właśnie ten element, także my sobie w sumie to też zrobimy. To jest to input type text. I jeszcze tylko weźmy sobie tutaj z tym hasłem, tak samo. I tutaj będziemy mieli input type równa się password. Co jednak jeśli, zostańmy jeszcze tutaj chwilkę, co jeśli po naciśnięciu mamy taką grubszą, tą niebieską obramówkę, naciśnijmy sobie, o chociażby tutaj na input type text i rozsuńmy sobie tutaj ten dwukropek hover i naciśnijmy sobie focus. Wówczas pojawiają nam się style tego elementu, kiedy po prostu jest on tak jakby wciśnięty, zaznaczony, jest on w tym momencie właśnie tutaj fokusowany. No i jak widać, zmienia nam się border color na ciemniejszy niebieski i generalnie właśnie tak to wygląda. Także możemy sobie to tak zrobić. No i również jest dodany taki lekki box shadow, także też możemy sobie w sumie to skopiować. Będzie to border color na inny kolor, no i box shadow również przy po prostu input type text dwukropek focus, tak jak widzisz to tutaj. Wróćmy w takim razie jeszcze raz do naszego wyglądu motywu, zalogujmy się. Także teraz ustawiamy się z powrotem tutaj, może być pod button primary hover. No i zróbmy sobie teraz w tym momencie coś takiego, tak jak już było to pokazane, input i nawiasy kwadratowe type równa się text. I żeby generalnie mm, nie duplikować dwa razy tych samych tutaj atrybutów w C S S-ie, ponieważ ten input type text i input type password będą miały praktycznie takie same wartości, takie same obramowanie chcemy osiągnąć, no to zróbmy sobie na samym końcu przecineczek i jedziemy dalej input type password. Otwieramy sobie klamerki i wybieramy sobie border color i ten pomarańczowy, który tutaj dominuje. No ja sobie użyję important. I teraz, yy, tak jak mówiłem, żeby osiągnąć to w momencie, kiedy naciskamy, czyli będziemy wprowadzać na przykład nasz nickname, czy też hasło, żeby nie było tego niebieskiego obramowania, no to robimy input type text, na końcu dwukropek focus i to generalnie nam mówi, że dane atrybuty będą przybierały wartości w momencie, kiedy ten element będzie po prostu aktywny, będzie fokusowany. Jeżeli ktoś grał w League of Legends, no to wie, co to znaczy być fokusowanym. Także mamy input type text focus, przecinek i to samo robimy sobie input type password dwukropek focus. Otwieramy klamerki i border color. Ten kolor nasz, który tutaj dominuje, important. I jeszcze tam był box shadow zero, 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 jeden piksel i na końcu kolorek important. Średnik. Zobaczmy, czy wszystko jest. Input type password, type text. I tutaj generalnie wszystko chyba powinno być ok. Średniki są, także zaktualizujmy sobie ten plik jeszcze raz. Ok, wylogujmy się. No i generalnie teraz, tak jak możesz zauważyć, tak to wygląda i na pewno no już troszeczkę inaczej to wygląda i jest już no, spersonalizowany ten kokpit logowania do panelu administracyjnego na stronie, na Twojej stronie na WordPressie pod już typową branżę, pod typową firmę, do której po prostu ta strona należy. Także dzięki za obejrzenie tego materiału. Tak jak już wspomniałem, link do tego kodu, który został tutaj użyty, będzie na dole w opisie. Gorąco zachęcam również do obejrzenia mojego ostatniego filmu, który dotyczył właśnie tworzenia formularza logowania, ale i rejestracji do sklepu na WooCommerce. Nie zapomnij zostawić subskrypcji na kanale, będzie oczywiście mi bardzo miło. I nie przedłużając już, do zobaczenia, cześć, no i na razie.